Serdecznie zapraszam wszystkie dzieci wraz z rodzicami na mój kanał Wieczorkowa Kraina. Ma dla Was bajki, piosenki, zgadywanki i quizy. Spotkania ze zwierzątkami, na przykład z papugami, ze świnką morską, filmy przyrodnicze, wypady do lasu i wiele, wiele innych. Adres mojego kanału widzisz powyżej, ale zostawię Ci również w komentarzu. Ściskam serdecznie, Krzysia wraz z Misią. Kanał na YouTube Wieczorkowa Kraina. Zapraszam!